Witam Was, kochani, bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Można powiedzieć, że ciągnie wilka do lasu, ale obiecałam Wam, że w międzyczasie wejdę, przekażę troszeczkę coś, czy już się zaczęła ta terapia, jakie są wyniki. A więc nie mam jeszcze nic, czekam, a jeść się chce. Dlatego, że dzisiaj robię pyszne danie. Pomyślałam sobie, że podzielę się z Wami, ponieważ jest naprawdę coś pysznego. Niby zwykłe, proste danie, ale będzie smaczne. I tym daniem będą ziemniaki w łupinach obgotowane, tak gdzieś z pół godzinki, żeby były takie już lekko miękkie. W międzyczasie, kiedy tam się ziemniaki gotują, robię sobie taki sosik śmietankowy z serem topionym, troszeczkę w środku warzywa. Jak się ziemniaki ugotują, obieram ziemniaczki i je obijam w tej szynce na półmisek, zaleję tym sosem, posypię troszeczkę sera i zapiekę około pół godziny. I Wam powiem, że to danie można jeść jako główne danie, do tego jakaś surówka, sałatka, ale można dołożyć troszeczkę na przykład jakiegoś kotleta, czy kurczaka, czy co macie, czy pies indyka, czy kawałeczek yy, kurczaka piersi, albo na przykład teraz szparagi z dwie, trzy czy cztery, do tego ziemniaka czy dwa i polejecie tym sosem. Będzie coś wspaniałego. Naprawdę uwierzcie, jadłam, wiem o czym mówię, dlatego Was, kochani, dzisiaj zapraszam. Nawet dla tych, co nie lubią ziemniaków, myślę, że będzie coś pysznego. Jeżeli będzie Wam smakowało, jak można prosić o subskrypcję, o łapki, będę się bardzo cieszyła. Zapraszam. Przygotowałam taki półmisek, żeby dobrze sobie tutaj leżały te ziemniaki i proszę wyszukać takie w miarę równe, żeby były i średnie, żeby nie były za duże albo za małe. I tutaj mam takie bardzo małe, tutaj mam bardzo duże, a więc takie nie, najlepiej, żeby były wszystkie równe. Około tysiąc dwieście gramów. Te ziemniaki przekładam, oczywiście umyłam i zalewam wodą. Około litra. One muszą być po prostu zalane z pół łyżki soli. Nastawiam do gotowania. Po zagotowaniu gotuję około dwadzieścia pięć minut do trzydziestu. One mają być ugotowane, ale nie rozgotowane. I teraz robię sobie sos, którym później zaleję te ziemniaki i zapiekę. I tutaj mam warzywa, które będą mi potrzebne do tego sosu. To znaczy cebula, pietruszka, marchewka, ząbek czosnku I ja dołożę jeszcze cztery pieczarki i to będzie około sto gramów. Teraz sobie tą marchewkę pokroję na takie dosyć cieniutkie, na cieniutkie plasterki. Pietruszkę również i cebulkę średnią, taką około pięćdziesiąt sześćdziesiąt gramów. I tutaj mam te pieczarki. Można obskrobać. Jak tak ładnie pieczarka przylega do korzonka, to tutaj nawet nie trzeba nic już wycinać. I kroję pieczarki. Wtedy ten sosik będzie smaczniejszy. Pokroję czosnek również drobno. I zaraz przejdę już do smażenia i zrobienia sobie tego sosu, zanim się kartofle ugotują. Ziemniaki zaczynają się gotować. Zmniejszę teraz z dziewięciu na trzy, czyli o dwie trzecie. I na wolnym ogniu one się teraz mi gotują na stawie dwadzieścia pięć minut. Wejdę i zobaczę, czy już są dobrze podgotowane, ponieważ nie mogą być za miękkie. I teraz wlewam dwie łyżki oliwy. Możecie dać łyżkę oliwy, łyżkę oleju, albo masło klarowane, albo smalec, jak zależy co używacie. Teraz przejdę do usmażenia sobie tych pieczarek, cebulę, warzywa, to wszystko razem. Zobaczę, czy jest nagrzane. Jeszcze za mało. Dlatego, no nieraz szczela, kochani, mówicie, że szczela. Ja Wam tak bardzo przybliżam, żebyście po prostu widzieli, jak ja to robię dokładnie. No chyba się już rozgrzało i teraz wrzucam resztę warzyw. Wymieszam. Tak obsmażam około pięć minut maksymalnie. Mija pięć minut, daję dwie łyżki mąki pszennej. Teraz do tego, jak się wymiesza, wlewam te sto pięćdziesiąt mililitrów śmietany słodkiej, kremówki. Do tego wlewam również sto pięćdziesiąt mililitrów mleka. To wszystko zalewam wodą. Ja tutaj mam pół litra, ale wleję najpierw dwieście pięćdziesiąt mililitrów i mogę sobie przyprawić teraz już. To znaczy około łyżeczki papryki słodkiej. Ja na oko, ale łyżeczka jest. Z pół łyżeczki pieprzu czarnego.
Tutaj mam zioła prowansalskie, również z pół do łyżeczki. Jeżeli macie tą czubrycę, to dajcie proszę z łyżeczkę czubrycy. Jeżeli nie macie, to możecie dać pieprz ziołowy, łyżeczkę. Jeszcze potrzebuję tymianek. Z pół łyżeczki tymianku. I tutaj daję również z pół łyżki soli, ponieważ ten sos tu już musi być smaczny. Tylko zalejemy i koniec. I to było około dziesięć minut. I ja już teraz mogę dać ten serek topiony. Dwie kosteczki. Możecie dać ziołowy z papryką albo dwa. I wtedy tutaj będzie taki fajny smak. Przykryję. Zmniejszę teraz z dziewięciu na jeden. I on stoi, sobie czeka. I zobaczcie, kochani, dosyć już wchodzi dobrze do środka. Ugotowane są. Do jedzenia trzeba by było jeszcze z pięć minut potrzymać. Ten jest troszeczkę większy, a więc widzicie, wchodzi, ale ten środek jakby jest jeszcze niedogotowany i bardzo dobrze. Niech tak będzie i odcedzam. Czy ziemniaki już są gotowe? Popłukałem zimną wodą i teraz mogę już obrać sobie skórę. Teraz już obieram sobie te ziemniaki. Jeszcze są dosyć ciepłe, ale to nie przeszkadza. Ziemniaki są już obrane. Możemy troszeczkę popaprykować, żeby były smaczniejsze. Ta szynka jest słona, więc nie trzeba solić, ale troszeczkę popaprykować, troszeczkę ostrej papryki. I można powiedzieć gotowe ziemniaki do owinięcia. Biorę sobie taki jeden plasterek szynki i, i owijam. I już kładę sobie tutaj. Bierzemy bekon i owijamy bekonem. Bardzo kruchy. Jest duży ziemniak, a więc położę jeszcze jeden plasterek. I to wystarczy. Tutaj mam dwieście gramów, zostały mi tylko dwa plasterki, a tutaj było sto gramów, a więc około trzysta gramów na kilo dwieście. I teraz tutaj już mam ten mój sosik. Zalewam sosem.
Jeszcze troszeczkę resztki emmentalera, około sześćdziesiąt siedemdziesiąt gramów. Możemy również posypać. Oczywiście popaprykuję, żeby ciekawiej wyglądało. I teraz piekarnik mi się już nagrzał. Nastawiam na dwieście stopni, pół godziny, tak troszeczkę wyżej. Danie już jest gotowe. I teraz wyciągnę takiego jednego ziemniaka. Tak wygląda. I do tego ten sosik. I tak wyglądają już te ziemniaczki na przekroju. Teraz spróbuję. Próbuję sos. Mm. Powiem Wam, że super. Pyszne. Zobaczcie, ile tego jest. Możemy jeść dwa dni, trzy. Na przykład dwa. I do tego ugotowane szparagi. Tak wygląda już to danie. Zapraszam, kochani.